Siema, TheFoFeL z tej strony. Walczę dzisiaj troszkę z T cztery. Niby pierdołka taka. Ktoś tutaj kiedyś nakleił takie cudo. Było to większe. Już walczę z tym troszkę. Tutaj też to będzie do usunięcia. O, może to tylko zostanie. O, powiem wam, że zanim zaczniecie naklejać naklejki, zastanówcie się, czy chcecie je naklejać. Zamiast byle jakich naklejek naklejcie fajne naklejki. O. Trochę ślady zostają, ale powiem wam, że jest ciężka walka. Mam takie urządzonko do tego. No i niestety trzeba się naszorować. Nie wiem, ile mi to zajmie. A jak tam wasze te czwóreczki? A moja już ubrana w letnie oponki. Powoli się trzeba do sezonu przygotowywać. Pozdrowionka.